Hejka, witam wszystkich z powrotem na moim kanale. Ja jestem Masza i jestem w Pradze. I będziemy dzisiaj robić film. Będę po prostu sprawdzała, jak smakuje KFC w Czechach, bo tak, bo widziałam to już na milion razy. Widziałam to już milion razy i zawsze chciałam spróbować sama i pewnie teraz się też coś zmieniło w Czechach. W ogóle chciałam nagrać też w Hiszpanii, ale no chuj z tego wyszedł. Więc jesteśmy najpierw pod KFC, najpierw idziemy pod KFC, porównamy sobie ceny, co jest innego. Będę brała tylko jakby rzeczy, które są inne niż w Polsce, no bo bez sensu jest brać to samo, co jest w Polsce. Także no, ja ogólnie nie lubię KFC, ostatnio jak jadłam KFC, to się zżygałam. Także ja i no dobra, let's go. A i mam nadzieję, że KFC mnie nie pozwie. Weź tak opuść trochę tą kamerę. Aha, okej. Pierwsze co, to nie ma tego, nie ma tego takiego tam monitorka, no, żeby zamówić. Ja się teraz wstydzę. Nie wiem, czy... Dobra, chodź. Dobra, i po raz kolejny chuj bombki strzelił, po prostu flop of the season, bo jest wszystko to samo, jest dosłownie wszystko to samo, wszystko to samo. Były jakieś nowe California burgery, ale właśnie to sprawdziliśmy i okazało się, że jest w Polsce. Także idziemy do McDonalda, bo w McDonaldzie na pewno jest parę rzeczy, których nie ma w Polsce. Także po raz kolejny KFC zsiepałe. Przestań. <laughs> Not approved by me. Ty, ten w ogóle się rozgadał, jak po prostu influencer. Więc jesteśmy pod McDonaldem.
Jeszcze raz.
Jesteśmy pod McDonaldem na takiej największej ulicy w Pradze i w ogóle ten McDonald jest taki malciupki i jest schowany za drzewami, a w Polsce jak jest McDonald, to jest po prostu wyjebane na pół miasta. Także ja. To co, idziemy i Mikołaj filmu z ukrycia, bo ja się wstydzę. Będziemy tylko nowe jakieś, znaczy inne itemy. Trzeba język. Ano? Nagle jest ukraiński i nagle nie ma rosyjskiego. Weźmiemy oczywiście na wynos. O, jest McRoyal Picante, ale nie wiem, czy kurwa nie ma przypadkiem tego, że właśnie też ma. Nowinka. O, tego na pewno nie ma. Seasonal pie. I porównamy też sobie ceny. Ja teraz nie wiem, ile to będzie na złotówki, ale na pewno tutaj będzie wszystko napisane. Albo później. Dobra, weźmy ekstra. Dobra, nie ma. Też są zwykłe frytki. Menu, dobra, menu. Dobra, burgery. McRoyal Fresh, McRoyal Picante, Double Cheeseburger Fresh. Dobra, weźmy tego McRoyala Picante, co?
Ja nie wiem, czy go nie ma w Polsce.
Tak?
McRoyal Pikantny, no.
Ale nie było nigdy. O, i można sobie mi wszystko... O, fajnie. Ale chyba w Polsce też tak się już da, chociaż nie jestem pewna. A tu można na przykład wpisać, że chcesz więcej? Nie. Weźmy sobie wodę. O, i są sosy. Sweet and sour to mamy. Hellmann's Tartar sauce. O, nie mamy tego. I teraz jeszcze zobaczymy sosy. O, curry nie ma. Blue cheese. I barbecue. Nie, barbecue jest. Tego nie mamy. I pommes fries dip. Dobra.
To jest jakiś pommes fries VIP.
Burger.
Deser, czekaj, desery. Ice cream. O, nie mamy tego. McFlurry Oreo. Jakiegoś milkshake'a, bo też nie mamy takich. To weźmy wtedy. Są w ogóle trzy smaki takich milkshake'ów, których nie mamy. I jest czekoladowy, waniliowy i to truskawkowy, bo Mikołaj lubi truskawkowy. Jest banana bread. Są pączki normalnie. A weźmiemy ten banana bread? A nie, bo to nie może, masz uczulenie.
No.
Dobra, to ale ja wezmę. To jest jakaś nowinka. A weźmy sałatki, może są jakieś inne. O, veggies wrap. Mamy coś takiego jak veggie wrap? Aha, nie to są. Też jest nowy.
Cheddar Stars.
No, nie ma. Single Big Tasty Bacon?
Tak, tak mi się wydaje.
Tasty Cheese nie ma, na pewno. Tego nie ma na 100%. Dobra, płacimy. Done. Payment. No halo. Aha, oni nie akceptują czegoś takiego. Nie wiem, czy mam w ogóle tyle hajsu na koncie. Więc przyszło zamówienie i w sumie najpierw chcieliśmy, znaczy chciałam zjeść na dworze czy coś, ale tu jest w ogóle, muszę przyznać, bardzo ładny mak, jest serio spoko. I jest taka w ogóle salka, gdzie jest Wi-Fi i właśnie sobie usiedliśmy, bo nikogo nie było, ale ktoś jednak przyszedł i właśnie sobie idzie. <laughs> I no, próbujemy, będziemy najpierw próbować Oreo i tego milkshake'a, bo to się roztopi najpierw. Więc to wygląda tak. I tam są kawałki Oreo i niby, nie wiem, zaraz zobaczymy. To jest po prostu czekolada, w sensie ta polewa czekoladowa. No, oceniam to, McFlurry są zawsze zajebiste, więc oceniam to na 8 na 10, ale to po prostu zwykłe waniliowe lody z posypką Oreo i tą, wiecie, tą polewą. Spoko, 8 na 10. A, i jeszcze paragon w ogóle. I one kosztowały 69 koron. Tutaj będziecie mieć, ile to jest na złotówki. A teraz testujemy banana bread. O Jezu. To jest takie... Wow, to jest takie mięciutkie i mokre. Serio, omg. Jest serio bardzo dobre. Smakuje jak po prostu piernik, taki mega mokry, polski. Mega słodkie, mega dobre. 10 na 10. I kosztował... Ale smakuje tak samo jak piernik. Jak zwykły taki polski piernik, tylko mega mokry. 50 koron. 49. Dobra, i mamy tego burgera Big Tasty. Tego na pewno nie ma w Polsce. I się nie zapowiada, żeby było. W ogóle to jest z kurczakiem, a i tak jest z bekonem. Nie wiem, tu jest jakiś chyba sos inny. Tu jest sałata, kurczak, ser, ale nie taki zwykły ser, bo on jest biały mega. Jest taki jak w Polsce. Kawałek kurczaka, bekon i coś jeszcze tutaj jest. A, i jeszcze jeden ser. Taste test. Czekaj, jest to dziwne.
Jest to w ogóle mega dobre i mi zazwyczaj nie smakują burgery z McDonalda oprócz McRoyala, a ten jest serio spoko. I w ogóle nie ma takiego sera, który jest w Polsce, tylko czuć, że tam jest taki biały ser, jakby taki wędzony czy coś. I jest sos chrzanowo-majonezowy i to mięso z kurczaka smakuje inaczej.
Lepiej?
Mhm, lepiej no. Dobre bardzo. Daję temu 10, nie, 8,5 na 10 i to kosztowało 99 koron.
No, resztki dla mnie.
No a co?
Nic.
Źle ci?
Jaka praca, taka płaca.
Dobra, to jest McRoyal Picante. Dobra, to jest ten. To jest ten milkshake. I takiego w Polsce na pewno nie mamy, bo to jest bita śmietana i ten milkshake i nam nie dali słomki, więc próbuję tak. Ej, inaczej smakuje niż taki ten. Jest taki bardziej mleczny. Taki jest serio mlekowaty mega i jest, nie wiem, taki delikatniejszy imo. No jest ten whipped cream. No i zajebiste jest, bardzo mi smakuje. I to jest, było za 45 chyba koron. Nie wiem, chyba tak. Bo tam jest jakiś mały jagoda, więc to chyba to. Weź spróbuj i zobacz, czy mi się nie wydaje, że jest bardziej mleczny.
Musisz mi dać.
Co nie?
No, chyba jest.
Więc przechodzimy do kolejnego, czyli mojego ulubionego burgera. <clears throat> I to jest w ogóle, patrzcie, McRoyal pikantny, bo w Polsce też jest, tylko że on jest wtedy podwójny i jest bez bekonu. A tu jest tak, jeden jest w ogóle, patrzcie, najebane tego strasznie dużo. W Polsce, jak mi się wydaje, nie ma dużo, co nie? Jest podwójny ser i jest bekon. No, także taste test. For me, jest naprawdę pikantny. Jest dużo tego jalapeno, jest dużo sera i to mięso też jest spoko, ale to mięso w sumie smakuje tak samo chyba jak w Polsce. I jest ten bekon i nie trzeba brać podwójnego, jak się chce pikantnego. Chyba. Jeśli się mylę, to mi poprawcie w komentarzu. To jest mój ulubiony burger i gdyby to było w Polsce, to by był mój ulubiony burger w Polsce, więc 10 na 10.
Ile?
10 na 10. Gdyby to było w Polsce, to by był mój ulubiony burger. I on był drogi, za 180 koron.
Price tag.
Ej, ile to jest złoty?
No, 30 coś.
Ja pierdolę. Dobra, a teraz to ciastko takie, które jest z nie mam pojęcia z czym. Zaraz tutaj gdzieś Szymon wam napisze, bo muszę sprawdzić, ale no jest takie o!
Jakieś sezonowe, nie?
O. To jest z tym, z porzeczką. Tutaj na przykład w Polsce w tym ciastku jabłkowym są kawałki owoców, a tu jest po prostu taka frużelina. Patrz. I nic tu nie ma. Żadnych tych, tylko takie o. Dobre, ale wolę nawet to jabłkowe, a ja nienawidzę jabłek. Nie wiem, dla mnie 6 na 10 i on był za 5, 40, chyba to było ten, no. No on chyba był właśnie za te 50 ten koron. Lecimy dalej. O, i jeszcze jest jeszcze jeden burger, który to jest ten Tasty Cheese. I on też jest z bekonem. Też jest, nie wiem, ser i taki hamburger z bekonem, I don't know.
Ej, to jest taki inny sos. Jakiś dziwny mega. Nie umiem tego określić, jaki to jest sos. Nie mogę tego porównać do żadnego sosu.
Tajemniczy sos.
No, takie 6 na 10, bo to jest po prostu cheeseburger ze zwykłym serem, nie takim tym bielszym, z bekonem właśnie i piklami, i z dziwnym sosem, ale nie wiem, jak ten sos smakuje, nie mam porównania do niczego. Jakiś majonez z serem może, ale takim dziwnym, nie wiem. 6 na 10. I kosztował 55 koron, więc taniej. Więc wysypałam frytki, bo wszędzie... Ej, moim zdaniem po prostu do miejsc publicznych z bachorami nie można wchodzić, które płaczą, serio. Wysypałam te frytki, bo wszędzie frytki są takie same i będziemy testować sosy chili i coś tam. Omacka, chili i citron, czyli aha, chili z limonką i salsa curry. Więc najpierw spróbujemy te, a później takie w tych opakowaniach. To tak na szybko. W ogóle każdy kosztuje 12 koron. Ej, patrz, to jest taki zwykły, taki serio, jak po prostu chili, taki jak są w butelkach w Polsce.
A to jest lemon chili?
Fajne. Mhm. I tak pachnie nawet tajsko. Taki tajski sosik. A to jest curry, który pachnie też curry. Smakuje dokładnie tak, jak jest napisane, czyli taki... Ej, ostry to jest serio. Taki, wiecie, jak są sosy w butelkach, słodko-kwaśne, tylko że tutaj jest jakby więcej tej limonki czuć. Ja uwielbiam ten sosy, więc dla mnie 10 na 10, a teraz curry. Smakuje jak sos słodko-kwaśny z przyprawą curry. Ten z Polski. Smakuje jak sos słodko-kwaśny, ten taki zwykły, z przyprawą curry. 6 na 10. W ogóle nie wiem, czy pamiętacie, ale jak nagrywałam to jedzenie z indyjskiej knajpy, to ja później przez tydzień naprawdę się pociłam i spachniałam jak kurczak. Jak curry pachniałam, jak taki kurczak w sosie sojowym. Feks, dobra. Czyli tak, to 10 na 10, to 6 na 10 jakoś, czy tam 8, nie pamiętam. A teraz mamy blue cheese dressing i mamy tutaj normalnie, mamy tutaj sosy tatarskie w takich, to jest duże i jakiś pommes fries sos. Jestem ciekawa tego właśnie sosu do frytek. On jest taki, wygląda jak sos czosnkowy polski, pokaż. Wygląda jak polski sos czosnkowy. I jest to majonez bez smaku. Znaczy z takim bardzo... Excuse me. Więc nie wiem, takie sobie. Myślałam, że będzie lepsze. Już się tutaj śpieszę, bo ktoś mi tutaj obgaduje. A ja teraz spróbuję tego blue czy... O Jezus. Oh my god. 10 na 10. Zajebiste. Nie mam więcej w ogóle ten. Jest bardzo dobre. Kiedyś mój ojczym ten taki sos w butelce przywiózł skądś tam, nie pamiętam, chyba z UK. I on smakuje dokładnie tak samo, tylko że był w butelce i był jakiś taki, nie wiem, niby fancy. Więc to jest 11 na 10, a ten sos tatarski jest obrzydliwy, ale ja nie lubię sosu tatarskiego. Także ja. Dobra, i wyjdziemy, bo już się denerwuję przez pewnych ludzi, którzy tutaj siedzą i zaraz dokończymy na zewnątrz. Okej, więc my już skończyliśmy i wyszliśmy stamtąd. Tak się śpieszyłam, bo tam były jakieś typy, które no obgadywali mnie na pewno i się denerwowali, że ja tam siedzę, jakby nikt wam nie bronił tam wchodzić, ale dobra. I co, to by było na tyle w ogóle, jak już Wyszliśmy z tego maka, to już się zrobiło ciemno. Także mam nadzieję, że wam się podobało, bo ja lubiłam oglądać takie filmy, także mam nadzieję, że wam się podobało i to w sumie tyle. Zostawcie łapkę w górę, jak wam się podobało, jak wam się nie podobało, to zostawcie łapkę w dół. Skomentujcie, jeśli chcecie, dla zasięgu for me. I to by było na tyle. Thank you, bye!